Drugą umiejętnością jest kontrola emocjonalna. Bardzo ważny aspekt, w szczególności dotyczący kobiet, ponieważ kobiety z natury istoty bardzo emocjonalne, więc emocje oddziałują na nie jeszcze bardziej, oddziałują na ciebie jeszcze bardziej niż w przypadku mężczyzn. I co, i co z jednej strony, bo każda rzecz ma zarówno swoją ciemną i jasną stronę, i z jednej strony emocje w przypadku kobiet mogą zrobić wiele, wiele negatywnych rzeczy, ponieważ jak ostatnio przeczytałem taki cytat, że kobiety są w stanie docenić, jeżeli chodzi o pomoc naprawy urządzeń elektrycznych czy mechanicznych, natomiast bardzo mało kobiet jest w stanie docenić, jeżeli chodzi o w cudzysłowie naprawę stanów emocjonalnych. Mężczyzna z natury lubi rozwiązywać problemy, natomiast kobieta lubi o nich mówić, to w jakiś sposób pozwala jej się poczuć lepiej. Natomiast mężczyźni nie lubią gadać o emocjach, bardziej wolą skupić się na jakichś konkretnych rezultatach, na działaniach, na rozwiązywaniu problemów. Więc w pewnym stopniu musisz wykazywać cierpliwość, kiedy nie wszystko jest po twojej myśli, czyli nauczyć się kontrolować tak swoje emocje, kiedy znajdujesz się w określonej sytuacji i będziesz musiała poczekać, aż nadejdzie moment zbierania plonów. Moment, w którym w pewnym stopniu emocje ostygną i będzie można porozmawiać o jakiejś sytuacji kryzysowej, o jakimś problemie w sposobie, w którym te emocje już nie są tak silne. Bo jeżeli podejmujesz decyzję w stanie, gdy jesteś w złym nastroju, to masz zniekształconą percepcję. Możesz wypowiadać rzeczy, które, w drugi, które ranią drugą osobę. Możesz zrobić rzeczy, które będziesz później żałowała i generalnie możesz zachować się w sposób, który w pewien sposób nie chcesz, który nie akceptujesz i który gdzieś świadomie wiesz, że wyrządzi szkodę twojemu związku, więc związkowi. Więc kontrola emocjonalna jest niezwykle ważna. Rozwijanie w sobie cierpliwości, takiego stanu, w którym czekasz i nie reagujesz, w którym pozwalasz emocjom być, w żaden sposób z nimi nie walczysz, nie wypierasz ich, bo w tym momencie one wzrastają, ale jesteś cierpliwa, akceptujesz, że one się pojawiają i starasz się je zrozumieć. Starasz się zrozumieć siebie, dlaczego te emocje powstały i po co są. Bo jeżeli na przykład coś jest dla ciebie ważne w życiu, jakiś aspekt twojego związku, czy jakaś sytuacja, w której na przykład powstał konflikt i pojawia się jakaś określona emocja, na przykład będzie to złość, to, to zanim zaczniesz reagować, zastanów się, jaką intencję ma ta złość, dlaczego ona się pojawia, po co ona jest. Bo jeśli ta złość jest spowodowana tym, że czujesz się w jakiś sposób oszukana i masz konkretny dowód na to, że tak było, a nie tylko przypuszczenia z jakichś tam powodów, to twoja złość może być uzasadniona. Generalnie chodzi tutaj o to, żeby dać sobie prawo do odczuwania każdej emocji, bo każda emocja jest jakimś sygnałem, który daje nam znać, daje naszej świadomości znać, że coś jest nie tak w systemie twoim wewnętrznym spowodowany tym, co się dzieje na zewnątrz. Czyli na przykład, na przykład widzisz jakieś konkretne zachowania mężczyzny i zaczynasz odczuwać Na przykład złość. Więc ty zastanów się, co powoduje tą złość naprawdę. Czy jest to rzeczywiście powód, do, dla którego powinnaś się złościć. I zarówno kobiety, jak i mężczyźni są bardziej zainteresowani drugą stroną, która przejawia cierpliwość. W wielu sytuacjach też będzie moment, w którym nie będziesz w stanie kontrolować swoich emocji. Po prostu będziesz na fali. Jednak czasami działanie w zgodzie z tym, jak pojawiają się twoje emocje, na przykład gdy czujesz jakiś strach i chcesz obronić się przed napastnikiem, to strach, adrenalina, agresja są dobrymi emocjami. W tym momencie emocje robią bardzo dobrą robotę, ponieważ pozwalają ci wyostrzyć zmysły, pozwalają ci się skupić na chwili obecnej i mieć dostęp do zasobów, umiejętności, wydobycie swojego potencjału i możliwości na zewnątrz. Więc w tym momencie emocje są bardzo dobrą rzeczą. Ale są też sytuacje, w których emocje niekoniecznie będą uzasadnione. Na przykład sytuacje, w których złościsz się o coś, gdy myślisz, że coś jest, ale w rzeczywistości tego nie ma, tylko ty myślisz, że tak jest. Tylko tworzy się iluzja w twojej głowie. I wtedy emocja jest dla ciebie pewnego rodzaju sygnałem. Okej, odczuwam złość, ale dlaczego? Czy jest ona uzasadniona? I w tym momencie może pojawić się jakieś przekonanie, ponieważ mój mężczyzna robi tak i tak. Jeżeli uświadomisz sobie, czy tak naprawdę jest, czy jest to tylko i wyłącznie iluzja, to w tym momencie prawdopodobnie ta emocja zniknie, ponieważ pojawiła się ona ze względu na to, że coś stanowiło w twoim życiu pewnego rodzaju zagrożenie, ale kiedy zlokalizowałaś to zagrożenie i stwierdziłaś, że nie jest ono prawdziwe, to nie ma potrzeby, by ta emocja dalej się pojawiała. Więc czasami emocje są bardzo dobrym sygnałem dla nas, ostrzeżeniem, jakąś informacją, są częścią naszego życia, są częścią naszej wewnętrznej mądrości, która mówi nam, zwróć uwagę na to, co się teraz dzieje, a czasami są po prostu zbudowane z naszych błędnych przekonań, z naszych błędnych interpretacji świata, doświadczeń. Jednak mimo wszystko są bardzo przydatne i cenne. I tak musisz traktować swoje emocje. Nie możesz traktować emocji jako swojego wroga, jako coś, co przejmuje nad tobą kontrolę, bo emocje nie przejmują nad tobą kontrolę, są, są twoim bardzo mocnym napędem, natomiast ty świadomie jesteś w stanie decydować, jakie decyzje podjąć. Jesteś w stanie odróżnić emocje, które dokądś cię doprowadzą, zobaczyć ich konsekwencje, ale również jesteś w stanie się poddać pewnym emocjom i sprawić, że zaprowadzą cię w dobrą stronę. Umiejętność rozróżniania tego, co wiąże się z umiejętnością inteligencji emocjonalnej, jest dzisiaj niezmiernie, ale to niezmiernie ważna. Więc jest to według mnie jeden z najważniejszych aspektów, które są potrzebne, by, re- by relacja i związek był naprawdę szczęśliwy. Umiejętność poruszania się w emocjach, wpływania na emocje, rozróżniania je, jest dzisiaj bardzo cenną umiejętnością. Więc jest to obszar, w którym powinnaś się rozwijać, jeżeli chcesz stworzyć naprawdę, ale to naprawdę szczęśliwy związek z mężczyzną. Ja wiem, że wiele kobiet ma wątpliwości, iż one w pewnym stopniu się rozwijają w tym temacie, a wielu mężczyzn pozostaje na płaszczyźnie, że tak powiem, w tym obszarze dziecka. To, że na przykład mężczyzna, z którym obecnie się spotykasz, z którym jesteś w związku albo którego dopiero poznasz, nie ma takich umiejętności, to nie zwalnia cię z odpowiedzialności tego, że ty powinnaś je mieć. Bo co jeśli pojawi się mężczyzna, z którym będzie miał takie umiejętności? Wiem, że wiele kobiet może teraz odpalić sobie <laughs> taki wewnętrzny głosik, który mówi, ale to jest rzadkość. Być może tak, być może nie. Nie wiesz tego. Możesz jedynie sądzić na podstawie swoich doświadczeń, jaka jest rzeczywistość, na podstawie swoich obecnych doświadczeń, ale tak naprawdę nie wiesz, jak jest, ponieważ to, co masz w głowie, jest wycinkiem rzeczywistości, rzeczy, które pojawiło się w twojej głowie. Tak jakbyś jechała na wakacje i zrobiła zdjęcie części wyspy, na przykład tropikalnej, na której się znalazłaś, ale wiele obszarów tej wyspy pozostaje nieodkrytych. Więc sugestia moja jest taka, byś, się, byś po prostu się w tym nie zgubiła, byś nie brała za prawdę tylko i wyłącznie tego, co jest w obszarze swoich doświadczeń, ale była otwarta na poszerzanie ich, na szukanie nowych rzeczy, na, na odkrywanie nowych możliwości. Więc rozwijaj umiejętność kontroli swoich emocji, pracy z nimi, zrozumienia ich. A dzięki temu, nawet jeżeli twój mężczyzna w pewnym stopniu będzie emocjonalnie na niższym poziomie, to zawsze będziesz w stanie go wyciągnąć. Będziesz w stanie swoim przykładem dać mu wzorzec, by mógł się tego nauczyć.